Theo Hernandez nie jest już piłkarzem Milanu. dziesiątego lipca, także już jakiś czas temu, dwa tysiące dwudziestego piątego roku ogłoszono, że Milan zainkasował dwadzieścia pięć milionów euro za transfer Francuzo-Hiszpana do Al-Hilal. No i mówiło się o tym, że może się udać do Hiszpanii, do Atletico. Theo, ale ostatecznie ląduje w drużynie, która naprawdę bardzo solidnie zaprezentowała się na klubowym mundialu. Też nie jakoś super długi kontrakt, bo do, do, do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku tylko. Oczywiście absolutnie chore pieniądze. No i wydaje mi się, że to jest kolejny przykład piłkarza, który wcale nie w jakimś emerytalnym wieku przenosi się do tej ligi. Coraz poważniej należy naprawdę na te rozgrywki patrzeć. Nie mówię, że z entuzjazmem, nie mówię, że to super, że Arabia Saudyjska staje się również klubowo naprawdę mocna, no ale takie są fakty. No Al-Hilal, jasne, nie zdobyło wszystkich możliwych laurów na klubowym mundialu, ale pokazało, że to jest bardzo mocny zespół, który się rozwija i który jest w stanie sporo osiągać. Theo Hernandez to też będzie naprawdę przepotężne tej drużyny wzmocnienie, jestem przekonany, jeżeli tylko oczywiście Theo będzie chciał um, całkowicie poważnie do swoich obowiązków podchodzić, a jeżeli dostanie tych dwadzieścia baniek rocznie, to myślę, że całkiem poważnie do tych obowiązków będzie podchodził. Ja Theo Hernandeza zapamiętam jako piłkarza, po którym spodziewałem się nieco więcej jeszcze w jego czasie w Realu Madryt. Potoczyło się to tak, a nie inaczej ostatecznie. W Milanie, w Milanie w naprawdę zaskakujący sposób bardzo mocno odżył, zagrał dużo spotkań, zdarzało mu się opaskę kapitana nosić. dwieście sześćdziesiąt dwa mecze, trzydzieści cztery gole i czterdzieści pięć asyst. No wydaje mi się, że jak na lewego obrońcę czy wahadłowego to są naprawdę świetne liczby i e, niezależnie od tego, co w tym momencie fanbaza Milanu sądzi na temat Theo, no to jednak zostawił po sobie przepiękną kartę e, okraszoną mistrzostwem i superpucharem Włoch. A saudyjska liga zyskuje kolejne bardzo poważne nazwisko i ja tak tylko chciałem nawiązać w tym kontekście do Marcina Bułki. To nie jest tak, że on poszedł do jakiejś randomowej ligi. To nie jest tak, że z automatu nie może być powoływany do reprezentacji Polski. Też nie jest powiedziane, że automatycznie zakończył swoją poważną karierę. Nie musi nam się ta liga saudyjska podobać, ale tam jest całkiem poważnie grane w piłkę. Jak długo to się utrzyma, to oczywiście zobaczymy. Ale Theo Hernandez jest na pewno bardzo znaczącym transferem. W tym okienku być może na ten moment do Arabii Saudyjskiej najgłośniejszym transferem jest.